Cześć! Jestem z powrotem. Chciałam Wam teraz zdradzić, do czego te ugotowane jajka. Po obraniu jajka zostały pokrojone o tak, tak, tak drobniutko. Widzicie też szczypiorek, prawda? Więc domyślacie się. Widzicie majonez? Tak, macie rację. Będzie pasta jajeczna. O, tego zapomniałam. Do pokrojenia jajka oczywiście najlepsza krateczka. Prosty, szybki sposób. Więc tak, mamy jajka pokrojone, mamy szczypioreczek. Dodajemy majonezu. Myślę, że dam tego majonezu dobre pół. A, dobrze. Troszeczkę sobie zostawię do kanapek. Wymieszajmy majonez. Może użyję tej drewnianej łyżki. Mm. Trudno się oprzeć, dobrze smakuje, ale faktycznie brakuje tej musztardy w tym majonezie. Dodajmy zawczasu pieprzu. O. dwadzieścia obrotów młynka, ale dlatego, że ten pieprz mieli mi się na takie, um, mogę powiedzieć, że po prostu nie za dużo tego pieprzu z tego młynka wychodzi, dlatego te dwadzieścia obrotów młynka średnio mielonego pieprzu wcale nie będzie za dużo. Cukru chciałabym dać tylko taką kapelinkę, dlatego że majonez wyszedł faktycznie delikatnie słonawy. I mieszamy. Do czego można jeść pastę z jajka? No oczywiście do kanapek, prawda? Niektórzy dają do takiej pasty ser topiony, masło, a ja ograniczę się tutaj właśnie do majonezu. I jest jeszcze na koniec jeden produkt, który chciałam dodać, żeby troszeczkę to jajko urozmaicić. Któregoś razu dodałam do jajka tuńczyka. Nie, to nie był tuńczyk, to była makrela wędzona, o tak. No i niestety, nie wywołało to jakiejś furory tutaj w domu. Tym razem próba najpierw. <laughs> Mm. O. Wow. <laughs> Proszę spojrzeć tutaj. Kreweteczki. Kupiłam, oj, woda jeszcze leci. Kupiłam te krewetki mrożone, więc się rozmroziły, są wypłukane. A teraz troszeczkę postaram się je odcedzić z tej wody. Mam do tego celu ściereczkę. Delikatnie je zduszam. Puszczam. Oj, chyba za mało ta jedna ścierka papierowa. O, używam takiego ręcznika kuchennego, żeby było higienicznie, prawda? Leci tej wody, leci, proszę zobaczyć. Ale jeżeli nie chcemy, żeby nasza pasta pływała, to warto pozbyć się tego. I chyba mam właśnie gości w drodze, więc pospieszę się tutaj z tym tematem. O, właśnie goście wchodzą do domu. <laughs> Proszę zobaczyć. Na zakończenie. I mała degustacja na koniec. A. Mm. Pycha. Trochę pieprzu i gotowe. Pozdrawiam.